Dzień dobry, nazywam się Alicja Szczypiorska, a to jest Message for You. A dzisiejsza wiadomość jest taka. Zawsze mów o sobie pozytywnie. Słowa obnażają, co tak naprawdę myślisz o sobie. Dzisiaj posłuchaj siebie. No właśnie, często mówimy o sobie, Boże, jak jestem głupi, jaka jestem głupia. Czujemy się gorsi od innych i wyrażamy to słowami. A tak naprawdę postaraj się być uważny i mówić o sobie trochę bardziej pozytywnie. Okej, czasami coś nie wychodzi, czasami coś nam się nie udaje. To nie oznacza od razu, że jesteś głupi czy głupsza. To nie oznacza, że jesteś nieudacznikiem. To nieprawda. Kiedyś usłyszałam takie zdanie, że co dziesięć tysięcy czynności średnio każdy człowiek popełnia błąd. A zatem im więcej robimy, tym więcej tych błędów. Czasem coś nie wyjdzie. Nie bądź dla siebie taki surowy. Nie bądź dla siebie taka ostra. Potraktuj siebie tak, jak traktujesz ludzi, których kochasz, szanujesz i jesteś w stanie im wiele wybaczyć. Dlatego dzisiaj życzę uważności na słowa, szczególnie te dotyczące nas samych. A zatem żadnych głupi, głupia, niewystarczający. Mi to się nigdy nie udaje. Postaraj się tak o sobie nie myśleć i tak o sobie nie mówić. To jest Message for You. Do zobaczenia już wkrótce.